Nie. Potrzeba czasu, by spaczenie rozprzestrzeniło się z kamienia. Na pewno miała jakiś powód. Co się stało, to się nie odstanie. Jorin, Donan, tak wielu straciliśmy przez nienawiść. Nie możemy stracić też Neyrelli. Ruszajmy.
Loracie nar!
Czy to się nigdy nie skończy?
Józef? Co ty tutaj robisz?
Ech, zejdź mi z drogi. Przybywam po Horadrima.
Możesz chwilę zaczekać? Będę chować przyjaciela.
Wykopiemy mu grób w twoim imieniu.
O, to miło. Ale kto wykopie wasze?
Zabić heretyka!
Horadrimowie wykorzystali zakazaną magię, by sprowadzić na nasz świat wielkie zło. Wyplęcie ich z tego świata w imię Ojca i odzyskajcie kamień dusz.
Józef uratował mnie w Nowisku. Nie byli naszymi wrogami.
Byli głupcami. Nie mam na to czasu. Ruszam do Scosglen. Donan zasługuje na to, żeby pochować go z synem.
Sądziłem, że umarłym nic się nie należy, gdy żywi są w niebezpieczeństwie.
Hm. Hm. Całkiem mądre. Ale ja dałem słowo. Dlatego musisz jechać na północ. Od razu. Jeśli katedra jeszcze jej nie dopadła, Neyrella może być w drodze do krypty.
Znajdź ją, a później spotkajcie się ze mną w posiadłości Donana.